Joanna Okrój, witam Państwa w poniedziałek 21 marca, w pierwszy dzień kalendarzowej wiosny. W sobotę w Gdańsku, a w niedzielę w Słupsku. Tegoroczne obchody Dnia Jedności Kaszubów zgromadziły tłumy. To święto obchodzone na pamiątkę pierwszego zapisu słowa Kaszuby w źródłach historycznych.
W bulli wydanej 19 marca 1238 roku przez papieża Grzegorza IX książę Bogusław I jest tytułowany księciem Kaszub. Dzień Jedności ma przypominać społeczności kaszubskiej jej bogatą tradycję. Zorganizowanie uroczystości na taką skalę to wyzwanie. Zajęli się tym działacze Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego oraz przedstawiciele gminy i powiatu słupskiego.
Ach, dzéwczã, żebë të wiedza, wiele tu bëło robòtë, jem całi mòkri òd górë do dołu. To je tëli robòtë, że chto przë tim nie je, to òn to nie ùwierzi, wiele tu je robòtë.
Nasza rodzina pochodzi ogólnie z Kaszub i zawsze jesteśmy jakby związani z miejscem i staramy się zawsze jednak przyjechać i po prostu też pomodlić się.
I rokrocznie jeżdżę na zjazdy Kaszubów. Nie opuściłam ani jednego.
W Słupsku goście zjawili się na Placu Zwycięstwa o godzinie 9:30. Obchody Dnia Jedności Kaszubów rozpoczęły się mszą świętą odprawioną w języku kaszubskim. W trakcie mszy występowały kaszubskie chóry.
Wszystkie chóry uczą się pojedynczo, we własnym gronie, a potem raz, dwa razy spotykamy się, ażeby to wszystko zagrać.
Po mszy nastąpił uroczysty przemarsz, złożenie kwiatów pod pomnikiem księcia Kaszub oraz przekazanie Kaszubom kluczy do bram Słupska. Podczas składania kwiatów nie zabrakło delegacji pomorskich polityków. Niektórzy przyjechali na uroczystość specjalnie z Warszawy.
To stanowi o mojej tożsamości, czyli te kaszubskie pochodzenie i zawsze jestem na Dniu Jedności Kaszubów, także na zjeździe kaszubskim.
Dzień Jedności Kaszubów w tym roku w Słupsku, w ubiegłym roku w Kartuzach. Uważam, że bardzo fajne wydarzenie, realizowane od kilku lat. Dzień Jedności Kaszubów to nieważne, gdzie się odbywa, ważne, żeby Kaszubi razem w tym dniu byli.
Pozostała część programu uroczystości odbywała się w budynku Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 3 w Słupsku. Nie zabrakło straganów z regionalnymi specjałami oraz rękodziełem. Tam też można było zagrać w kaszubską baśkę.
Organizujemy już chyba 300. raz albo i więcej, bo mamy ligę, mamy turnieje okolicznościowe. Ale zjazd Kaszubów odbywa się po raz szósty i po raz szósty organizujemy na tym zjeździe Kaszubów turniej gry w Baśkę.
Uwielbiam tą grę od niepamiętnych czasów i mamy drużynę właśnie i występujemy i gramy w turnieju u nas w Pucku, również jeździmy na inne turnieje.
Zwieńczeniem uroczystości była próba ustanowienia rekordu Polski w jednoczesnej grze na akordeonie. Grali młodzi i starsi bez względu na płeć.
Mój dziadek gra na akordeonie i dziadek mnie nauczył grać na akordeonie.
Jest to mój drugi występ, jestem wyjątkowym amatorem, ale bardzo lubię Melodie ludowe, melodie regionalne.
Dużo kobiet, dużo dziewcząt, po prostu muzyka w sercu trwi.
Szacuje się, że w Polsce mieszka ponad pół miliona Kaszubów. W ostatnim spisie powszechnym jedynie 52 tysiące osób zadeklarowało posługiwanie się językiem kaszubskim.